Tego, co widać za nami, chyba nie trzeba nikomu przedstawiać. Dzisiaj jesteśmy w Machu Picchu.
Zapraszamy Was na wycieczkę po jednym z nowych cudów świata. Ale zaraz, zaraz, jak my się tam w ogóle znaleźliśmy? Organizacja zwiedzania Machu Picchu na własną rękę to nie taka prosta sprawa, dlatego postaram się to wyjaśnić krok po kroku. Jeśli nie interesują Was takie organizacyjne szczegóły, to przewincie film do kolejnego rozdziału. Pierwszą rzeczą, którą musicie zrobić, i to najlepiej kilka miesięcy przed wizytą, to zakup biletów na Machu Picchu na oficjalnej stronie. Musicie wybrać konkretną datę, godzinę wejścia oraz rodzaj biletu. Chodzi o trasę, jaką wybierzecie. Trasy omówię jeszcze w dalszej części filmu. Drugą rzeczą na liście powinien być zakup biletów na pociąg Peru Rail do Aguas Calientes, czyli bazy noclegowej pod Machu Picchu. Chyba że wybieracie pieszy trekking, wtedy pomijacie ten punkt. Ceny biletów z Cusco to około $60 za osobę w jedną stronę. Raczej nie ma problemu z dostępnością miejsc w pociągu, ale nie zostawiajcie tego na ostatnią chwilę. My jechaliśmy tak zwanym serwisem bimodal, czyli najpierw autobusem z Cusco do Ollantaytambo, a potem dalej pociągiem do Aguas Calientes. Kolejna rzecz to kupno biletów na autobus, który zawiezie Was z Aguas Calientes do Machu Picchu. Koszt to $24 za osobę w dwie strony. Radzimy kupić bilety dzień wcześniej wieczorem, gdyż rano podobno kolejki potrafią się ciągnąć na 1,5 do 2 godzin. Biuro operatora autobusowego Concept Tour jest czynne długo, my kupowaliśmy bilety o 21:30. Warto dodać, że jest to tutejszy monopolista i nie ma innych autobusów jeżdżących na Machu Picchu. Oczywiście możecie pominąć ten punkt, jeśli chcecie zrobić sobie niewielki trekking i dojść do Machu Picchu na piechotę. Wtedy powinno Wam to zająć około 1,5 godziny w jedną stronę. Ostatnią rzeczą jest w dniu Waszego zwiedzania ustawić się w kolejce do autobusu. Bilety nie są sprzedawane na konkretną godzinę, więc obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy. Aczkolwiek pracownicy operatora starają się mniej więcej zapanować nad tłumem i rozstawiają znaki, gdzie jest kolejka na daną godzinę wejścia przez bramę Machu Picchu. Kiedy już wsiądziecie do autobusu, czeka Was około 25 minut jazdy serpentynami. I to już wszystko. Jesteście pod bramą Machu Picchu. Teraz wystarczy wejść przez bramkę wejściową odpowiednią do Waszej wybranej trasy i możecie się delektować jednym z nowych cudów świata. A teraz wracamy do naszej wycieczki. Ale oprócz samego Machu Picchu wejdziemy też na górę Huayna Picchu i zobaczymy tą piękną strefę z góry. Machu Picchu położone jest na wysokości 2400 metrów nad poziomem morza, a w języku Quechua oznacza stary szczyt. Jest otoczony tropikalnym lasem. Na skalnym cyplu tuż obok tarasów uprawnych na obszarze o długości 530 metrów i szerokości 200 metrów rozciągają się ruiny. To XV-wieczne miasto jest najwspanialszą inkaską konstrukcją powstałą w czasach imponującego rozkwitu imperium. Wały, tarasy uprawne, schody, platformy i gigantyczne rampy zostały wykute w skale, tak że wydają się jej przedłużeniem.
Wyrastający pośród chmur Huayna Picchu, czyli młody szczyt, góruje nad biegnącą 500 metrów niżej rzeką Urubamba. Właśnie Huayna Picchu oprócz samego Machu Picchu jest dzisiaj naszym celem. Machu Picchu odkrył w 1911 roku archeolog amerykański Hiram Bingham z Uniwersytetu w Yale, który poszukiwał legendarnej Vilcabamby, ostatniego zaginionego miasta Inków. 100 lat później naukowcy nadal starają się odtworzyć etapy rozwoju miasta i rozwikłać inne zagadki związane z tym miejscem. Większość historyków uważa, że Machu Picchu zostało zbudowane za panowania Inki Pachacuteka albo w ostatnich dziesięcioleciach Imperium Inków, tuż przed przybyciem Hiszpanów. Za tą tezą przemawia styl architektoniczny określany mianem późnego imperium. Nikt nie wie, dlaczego Inkowie zbudowali monumentalną osadę w tak niedostępnym miejscu. Jedna z teorii mówi, że był to ośrodek kultu religijnego, stoi tu bowiem wiele budowli obrzędowych, m.in. świątynia Słońca. Tutaj na ujęciach widzicie jaskinię pod świątynią Słońca, która jest również nazywana grobowcem królewskim. Samą świątynię Słońca widzicie tutaj. Niektórzy uważają, że Machu Picchu było miastem władców, inni, że pełniło funkcję prężnego ośrodka rolniczego, zapewniającego pożywienie mieszkańcom stolicy. Jest to możliwe, bo szacowana wydajność produkcji rolnej znacznie przewyższała zapotrzebowanie miejscowej ludności. Szacuje się, że miasto liczyło maksymalnie 1000 mieszkańców, a jego zdolności produkcji rolnej były ponad dziesięciokrotnie wyższe. Inna teoria zakłada, że była to forteca, która miała chronić Cusco przed najazdami dzikich ludów Amazonii. Miasto zostało wprawdzie opasane murami i fosą, ale umocnienia obronne są znikome. Mogło się tu też mieścić ostatnie schronienie Aklas, czyli dziewic słońca, kapłanek poddanych bezpośrednio władcy imperium. Po raz pierwszy sformułował tę hipotezę Bingham, kiedy na podstawie analizy kości z pochówków stwierdził, że na 173 osoby zmarłe, aż 150 to kobiety. Nowsze badania nie potwierdzają jednak tego przypuszczenia. Jedno jest pewne, Machu Picchu to kompleks miejski z prawdziwego zdarzenia, podzielony na wyspecjalizowane dzielnice rolniczą, rzemieślniczą, administracyjną i religijną. Wróćmy jeszcze na chwilę do tematu biletów i tras, jakie możecie wybrać, zwiedzając Machu Picchu. Jeżeli chcecie wejść na któryś ze szczytów Huayna Picchu albo Huchuy Picchu, to nie macie wyjścia i musicie wybrać czwartą trasę. Tak jak my. Ten film prezentuje właśnie widoki z czwartej trasy. Jeżeli jednak nie planujecie wspinać się na żadną górę, radzę Wam wybrać trasę numer 2. Wydaje się, że pokrywa ona największą część powierzchni Machu Picchu i będziecie mogli je zobaczyć z tej ikonicznej perspektywy.
Trasy pierwsza i trzecia są najkrótsze i obejmują najmniejszą część powierzchni Machu Picchu. Nie polecam ich wam wybierać, chyba że macie bardzo mało czasu. A teraz wróćmy jeszcze do historii samego Machu Picchu. Miasto opuszczono około 1537 roku. Było ono zamieszkane jedynie przez około 80 lat i zostało opuszczone prawdopodobnie ze względu na zniszczenia w innych obszarach państwa Inków. Istnieje też teoria, że mieszkańcy miasta zmarli na ospę przeniesioną na te tereny przez europejskich podróżników, co miało miejsce jeszcze przed pojawieniem się w pobliżu konkwistadorów. Tak naprawdę historia Machu Picchu jest cały czas niezbadana i niejasna. I tym sposobem dotarliśmy do odnogi, która prowadzi do Huayna Picchu albo Huchuy Picchu. Za widoczną tutaj bramką wejściową należy przejść jeszcze kilka kroków, a potem odstać kilkanaście lub kilkadziesiąt minut w kolejce, ponieważ traficie do posterunku wejściowego, gdzie musicie wpisać się na listę, o której dokładnie godzinie wchodzicie. No to ruszamy na Huayna Picchu. Odpalamy napęd rakietowy. Po pierwszych kilku minutach podejścia czeka nas niespodzianka – zejście w dół. Tutaj dopiero widzimy, ile trasy przed nami. Sporą część trasy na Huayna Picchu stanowią kamienne schody. I już zaczynają się malownicze widoki na dolinę. Momentami na trasie bywa wąsko, ale wynagradzają nam to przepiękne widoki. Przed samym szczytem trasa robi się jeszcze bardziej stroma, a dodatkowo robi się jednokierunkowa. Wokół szczytu prowadzi jakby pętla. Widoki na Machu Picchu oraz dolinę są naprawdę nie do opisania. Na szczycie Huayna Picchu znajdują się pozostałości świątyni Księżyca oraz innych zabudowań. Nie prezentują się one jednak specjalnie okazale.
Huayna Picchu zdobyta. Zajęło nam to około 40 minut samej wspinaczki. Mamy teraz przepiękny widok na Machu Picchu. Serpentyny, które widzicie wijące się po lewej stronie, to droga, którą pokonuje autobus dowożący Was z Aguas Calientes do Machu Picchu. Na szczycie Huayna Picchu musicie liczyć się ze spowolnieniem ruchu, a nawet kolejką na ładnych kilka minut oczekiwania. Jest to spowodowane tym, że większość ludzi robi sobie tutaj pamiątkowe zdjęcia, a takie sesje zdjęciowe zajmują im całkiem dużo czasu. Tutaj możecie zobaczyć oryginalne inkaskie schody prowadzące na Huayna Picchu. Niektóre internetowe artykuły ostrzegające Was przed wchodzeniem na Huayna Picchu są zilustrowane właśnie tymi schodami. Tak naprawdę jednak nie wolno na nie wchodzić, ponieważ są to zabytki. No i zaczynamy zejście w dół. Poza początkowym stromym fragmentem idzie to naprawdę łatwo. Jeszcze ostatni rzut oka na szczyt, który przed chwilą zdobyliśmy i wracamy do części mieszkalnej Machu Picchu. Maszerując dalej w stronę wyjścia traficie do Doce Baños, czyli kamienia 12 kątów. Jest to element architektoniczny, który demonstruje precyzję i umiejętności, z jakimi budowniczowie Inków rzeźbili i dopasowywali kamienie bez użycia zaprawy. My niestety przeoczyliśmy ten kamień. Kolejną rzeczą, jaką napotkacie po drodze, są Colcas Orientales, czyli starożytne spichlerze Inków na terenie Machu Picchu. Były one używane do przechowywania nadwyżek plonów, takich jak ziemniaki i kukurydza. Zostały one zbudowane z systemami wentylacyjnymi, aby utrzymać produkty w stanie suchym. Podkreślają one zaawansowaną wiedzę Inków na temat praktyk rolniczych i bezpieczeństwa żywnościowego. Ostatnią z istotnych atrakcji na drodze do wyjścia jest świątynia Kondora. Miejcie na uwadze jednak, że wejście do niej jest otwarte tylko od godziny 10 do 13. Przy wejściu do świątyni Kondora umieszczony jest płaski, wyrzeźbiony w skale ołtarz, w którym łatwo rozpoznać zarys dziobu i szyi kondora. Dwie formacje skalne przypominają z kolei kształtem rozłożone skrzydła ptaka, który w kosmogonii Inków był symbolem niebios.
Poniżej widać wnęki wielkości człowieka, ale funkcja, którą mogły spełniać, nie została jeszcze ustalona. Świątynia służyła jako centrum rytuałów, w tym tych związanych z życiem pozagrobowym i kondorem, który według wierzeń przenosi zmarłych do górnego świata. W świątyni kondora spotkaliśmy wiskaczę peruwiańską. Jest to gatunek gryzonia z rodziny szynszylowatych, który przypomina trochę zająca. Przewodnik pobliskiej grupy mówił, że jest to tutejszy stały mieszkaniec. Jeszcze ostatni rzut oka na malownicze tarasy uprawne, imponujące zabudowania i jesteśmy na ostatniej prostej do wyjścia. Machu Picchu naprawdę zrobiło na nas ogromne wrażenie. Myślę, że największa w tym zasługa jego malowniczego położenia, a nie samych budowli, oraz świetnej pogody, na którą trafiliśmy. Nie zmienia to faktu, że zrobiło ono na nas wrażenie większe, niż się spodziewaliśmy. Jesteśmy już po zwiedzaniu Machu Picchu, także pora na krótkie podsumowanie.
Zdecydowanie warto tu przyjechać, mimo że jest to większa wyprawa i większe przedsięwzięcie logistyczne. Samo Machu Picchu bardzo nam się podobało. Gorąco polecamy trasy z Huayna Picchu albo z innym szczytem, tam jest taki jeden niższy w okolicy, więc warto to rozważyć. Huayna Picchu dla tych osób, które mają przynajmniej średnie doświadczenie trekkingowe, które lubią trekking. Jest to trochę męczące, może nie bardzo ekstremalne, ale męczące, natomiast widoki są niesamowite. Nie polecamy za to Aguas Calientes jako miejsca na zakupy czy na jedzenie, ponieważ jest drogo, a jakość jest bardzo średnia.
Także ogólnie polecamy Machu Picchu i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!